Ja pierdolę, kurwa, ich w dupę pierdolono mać.
Co?
Nic.
Co jest? Myślisz, że możesz?
Żółte, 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 żółte. Wyobraźnię w tym systemie spierdolenia losującym. O.
Widzę, że boli.
A weź. Szczypie i chuj z tego, że się myłem.
Ja pierdolę, no chłopaki. W końcu E cztery wyjechała jak zginąłem. Nie, kurwa, chujowa ta gra jak nieszczęście. Pięknie, panie Stridswagenie, pan zrobił. Pięknie. Pokazał się pan przed milionem teleodbiorców. No i na co czekasz, chłopie? Na co czekasz? No teraz ruszył panowie na salony.
To ty kurwo nie przeładowywałaś? No i chuj! I chuj kurwa! Powinien kurwa gryźć piach, skurwysyn. Po garnku i kurwa po podbrzuszu dostał, ni chuja. Z żółtych. Kurwa.
Ale nasi pięknie, pancerna pięść, patrz jak tam poszła, stoją skampieni w bazie wroga.
Ech.
Żeby chociaż na terenie tej bazy byli.
Ta pancerna pięść kurwa dla nas gówna.
No tak, tak.
Kurwy syn. Hmm. Już najlepsze to i tak są te kurwa Heavy Leopard i T dziewięćdziesiąt pięć, co kurwa były tam, co się zgasiły i tam stały kurwa w tym samym miejscu. Jebane kurwa koniobijcy.
<laughs> Koniobic.
<laughs>
Ten przeładował.
Ten przeładował. Kurwa! czterysta pięćdziesiąt siedem! A ja tu wygrywałem.
<laughs>
<laughs> Ale mi wypierdolił. Śmieciuch. I to jeszcze, kurwa, aż tak po słuchawkach mi jebło, jakby mi ktoś przydzwonił w łeb patelnią. Dlatego tak zareagowałem, no. Mm. Nie spodziewałem się tego. <laughs>
Ale dobyłem Pajero.
Ej, czy ta T sto trójka tam stoi cały mecz? <laughs>
Zostaw ją.
O, dał strzał.
Za ile dostanie?
O!
pięćset! pięćset!
Co to jest kurwa to kari?
trzydzieści siedem. Nie wiem, to brzmi, znaczy rymuje się do kaka, nie? A nie, tylko pierwsza sylaba.
Syraba. Dobra, do garażu.
Ale ja bym to powtórzył. Ja bym to kurwa powtórzył. No widzisz, to jest Skoda T pięćdziesiąt sześć Lover, kurwa, z klanu Pazia. Zapłacił pięć złotych, kurwa, żeby mieć przyjaciół w grze. Kurwol jebany. Ciekawe, czy na onkologii też ma przyjaciół. Dobrze siadało, dobrze, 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 dobrze. Rozpykaliśmy ich tu, kurwa, chociaż nie było łatwo, prawda? No ale to wieloletnie doświadczenia, to nie biorą się znikąd, kurwa, takie rzeczy. O, patrz na tego, kurwa, bizonte, co to, kurwa, jest? Chuj mu z tej klasyfikacji. Jebany reroll. No, siedem tysięcy dwieście bitew, ocena, kurwa, ponad jedenaście ka. Spierdolona, kurwa. Pazie na gazie, kurwa. Rekrut.
Dojebie mnie ta W Z. A nie, E B R mnie dojebie. Kurwa, tam przecież dwa czołgi stoją z tyłu. I super Helka, no to... A, pierdolę, to działo, kurwa. E B R. Hellcat E dwadzieścia pięć i Tok dwa, gdzie oni kurwa stoją? Powiedzcież mi. Przecież on im przejeżdżał przed lówkami. I mnie zajebał. Żal.
O. Ty! Ty! Jakie kurwy żony! Jak? Jakie dwadzieścia pięć, kurwa? Gdzie on, kurwa, był?
Ja nie wiem, gościu, co on robi. No, kurwa, nie wbiłem się. W Isa siódmego chciałem ci pomóc.
Ty, magazyn mi wyjebał. Zaraz po, po tym, jak mi traka, kurwa, wypierdolił, to magazyn poszedł.
A, chuj w dupie, kurwa, widzę. No ej, nie, no kurwa, jajca jak berecy w ogóle, co to było?
<laughs> Ale kanonada spierdolenia. O, miałeś dwieście sześćdziesiąt.
No miałem, kurwa. Miałem...
A, to, te, to ten zjebany is. Tak? Co mnie porobił.
Od pleców sto pięć.
No wiem, kurwa.
Rozrucha cię, dawaj, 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 albo dziewięćset siedem. Nice. Ej, zrobiłeś sto procent fragów w naszym teamie. Jak ty to robisz?
Zrobiłem co mogłem. <laughs> Mam taką misję na arcie teraz. <laughs> Dobra, nie, dość.
Olek mi... Dość?
Dość.
Ale chuj, trzy czołgi zostały. Ja mam tysiąc sześćset. O, kurwa, osiemnaście K P przewagi. Co oni to zagrali, kurwa? Kogoś chujnie, no i nie wbije trzy gwiazdy, kurwa. No i nawet się nie wbijam. I go tak po prostu tak zajebali. Jak on się to kurwa ustawił? No ty chuju z dupy strony dostał. Co to kurwa jest? piętnaście dwa?
A klasyfikacja cztery czterysta.
O, to jakiś lepszy. Ten, co do mnie pisał, miał dwa osiemset. Miał kurwa win ratio na poziomie czterdzieści pięć procent. Po dwudziestu ośmiu tysiącach bitew. Eee, siu. <laughs> A ta kurwa, ta na tym sto dwadzieścia jeden B też jakaś pierdolona szmata botowa, ale chuj, siedział w jednym miejscu. Nie ruszył się przez całą bitwę. Miłości mej, zdrój żywy, coś tam, coś tam, żeby nie było, że bluźnierstwo jakieś czy coś, to trzeba dodać, wiesz.
Nie wiem, kurwa, nikt gdzie jechać na tej mapie, naprawdę.
<laughs> Wyjebańsko za zero? Nie wchodzi w grę?
<laughs>
<laughs>
No innej opcji chyba nie widzę.
Nie, pierdolę, kurwa!
Czy że się wrócił. Najwyżej zginę jak wojownik.
Nie, wiesz co, yy... pierdolę to, pierdolę, bo naprawdę, kurwa, grasz z ludźmi, którzy, kurwa, albo im nie zależy, albo nie mają rozumu, albo nie mają jajek, to są, kurwa, jebane kastraty, kurwa, mózgowe, bo nie potrafią, kurwa, iż chuj czytanie mapy, to, to nie jest, kurwa, czytanie mapy, to nie potrzeba, kurwa, jakiegoś skilla, to nie jest jebany rocket science, kurwa, żeby widzieć, gdzie są czerwone kropki na mapie, kurwa, żeby się spozycjonować, kurwa, dobrze, albo patrzeć, kurwa, co jest na open, co nie. No to, to co to, kurwa, jest tym leopardem? Co to, kurwa, jeździ? Jaj, co chuja do dupy.
Wygląda jak bot.
No kurwa, no boty są lepsze, kurwa, od tego. W dobie cyfryzacji tego świata i tego, że kurwa boty, kurwa, przejmą kontrolę nad światem. Nie, to co to kurwa jest? To gdyby to A I z tym sterowało, to by to rozpierdoliło, kurwa, tą rozgrywkę. To jest jakiś pierdolony, kurwa, kasztan. To mówienie o tym, że to jest bot, to jest uwłaczanie botom. Ja pierdolę.
O Boże.
Cinek. Cinek. O, się bym wymutował, kurwa, żeby <laughs> nie spamować słów, nie, nie zakłócać tej, tego imersyjnego doświadczenia. Tutaj, wiesz, tanki, damaszki, drzewka, śnieg. Dobra. trzy piętnaście, spoko. Nie, nie przegrał, kurwa, bitwy. Jak wyjebać całą flankę? Dobra. No tak. No tak. Jakbyśmy się wrócili do góry, jakby tego lajta nie było, napierdalasz w miasto, ile fabryka dała, kurwa.
<laughs> No, wiem.
No ale jak jesteś T V P-kiem, jak jesteś T V P-kiem, kurwa, który zrobił sobie rerola, bo ma sześć dziewięćset bitew.
Próbowałem nawet dość wcześnie. Kurwa, co za żart. Jeden strzał zrobiłem.
<laughs> Oj, jak dobrze. O, spadło mi o cały procent. Tak, ale bitwy. Kurwa, zajebiście. Patrz na te Manticory i L T. Manticora dziewięćdziesiąt jeden damaszków, ale po spocie w chuj. E, Test L T sześćset, ale po spocie w chuj. Nie, to jest pojebane.
Kurwa, Leopard, celność.
U nich oni nawet nie walczyli.
Ile ma tej, tej celności? zero dwadzieścia sześć. Chuja ma zero dwadzieścia sześć.
<laughs> Tak, to prawda. Potrafi... On... Grałem sobie brytyjskim medem, tym F, tym takim chujowym, bardzo starym, bardzo starym. I B Z, ten premkę ósmego tieru, pierdolił mi się, słuchaj, bo ten F V ma takie osłony na traki, nie? I przecież na side scrapie to jest nie do przebicia, kurwa.
No.
Ale wpierdolił mi się haekiem goldowym, który ma tam dwieście osiem peny albo dwieście trzydzieści, ale nieważne, to jest haek. Na side scrapie przez traka za dziewięćset, kurwa. Brzmi dobrze? Bardzo dobrze, kurwa.
Zero obrażeń. Jest. Nie, dobra, kończę po tej bitwie, bo mi totalnie nie idzie dzisiaj.
No to kurwa gościu, nieźle.
Dobra, przejeżdżam, najwyżej zginę. O, zaświeciło mnie coś. <clears throat> Ciekawe.
Y, dwa sześć osiem kapuje bazę i mnie zaświecił, strzelił i go nie wykryłem nawet.
Tak.
Więc y, robię solidne cyk cyk.
Wiem.
Dobra, kurwa, L D F cztery.